Taki oto wół roboczy Suzuki Vitara, 2007 rok, 1.9 diesel. Auto posiada mnóstwo uszkodzeń z zewnątrz, natomiast jest bardzo ładne w środku. Tu standardowe niestety tematy, progi, nie progi. No ale tak to mają te Vitary niestety w naturze. Środek, jak wspominałem, w bardzo ładnym stanie, naprawdę przyzwoicie. Przebieg chyba 135 tysięcy, więc też fajnie. No natomiast blacha w Vitarach do roboty. Tutaj też coś było. Tutaj, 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 tak więc mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Jak komuś nie przeszkadza taki ogryzek, to mechanicznie może się obroni. Będzie zdecydowanie wtedy lepiej. Natomiast no jest to auto, które wymaga napraw blacharsko-lakierniczych lub jak komuś nie przeszkadza, to może sobie nim podróżować. Tył ładny, jak wspominałem. Jedzie przyzwoicie. Palimy tylko DPF-a. Cóż, i lecimy do przodu. Mamy tam jedną taką kontroleczkę, ale czekamy na komputer, tak więc no, przy sprzedaży będzie to usunięte. Natomiast napędy sprawne, manual, podgrzewany fotel, 134 800. Tutaj DPF, jak wspominałem, musimy wypalić. Wspomaganie kierownicy, przepraszam, sterowanie w kierownicy jest. Komplet dokumentów również. Więc jak mówię, ktoś szuka czegoś w teren z blokadą dyferencjału, to jasne, tak, zapraszamy. Można takie auto będzie u nas w bardzo rozsądnej cenie nabyć. Tu też nic nie czyszczone, naturalnie brudno. Pracuje ładnie. Szukasz suwa, link poniżej.